W Inowrocławskim Magazynie Miejskim wita Państwa Artur Kisielewicz. Dziś zobaczymy skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia. Zapraszam.
Straż Miejska w Inowrocławiu opublikowała statystyki dotyczące ostatnich zgłoszeń. O działaniach municypalnych rozmawialiśmy z Sylwią Dębską, zastępcą komendanta Straży Miejskiej w Inowrocławiu. No w takim razie jak wypadły ostatnie statystyki, jeśli chodzi o zgłoszenie, interwencje?
No, jeśli chodzi o ostatnie statystyki, one wypadają mniej więcej tak jak zawsze. Najwięcej zgłoszeń otrzymujemy tych dotyczących nieprawidłowości w parkowaniu. Jest to mniej więcej 30-35% wszystkich zgłoszeń.
Pozostałe, jak się tutaj przekłada to na wynik?
Natomiast pozostałe to przede wszystkim zwierzęta, jest to około 20% wszystkich zgłoszeń. Później mamy awarie techniczne, spożywanie alkoholu, czy też zakłócanie porządku, zagrożenia życia i zdrowia. Te zgłoszenia mniej więcej mają po około 10 do 15%.
Ale te statystyki w związku z tym, że rozpoczęła nam się wiosna, mogą trochę się zmienić, jeśli chodzi o zwierzęta, zwłaszcza te dzikie, no i pewnie naruszenie porządku publicznego, spożywanie alkoholu. Czy rzeczywiście te wcześniejsze lata to pokazywały, że te statystyki w związku ze zmianą pory roku się zmieniają, dotyczące na przykład właśnie dzikich zwierząt, czy na przykład naruszania porządku publicznego?
No jak najbardziej. Jeśli chodzi na przykład o spożywanie alkoholu, przy okazji też zaśmiecanie, wiadomo, jeśli mamy lepszą pogodę, gdzieś tam spożywanie piwka pod chmurką, do tego wybryki chuligańskie, zaśmiecanie terenów, już otrzymujemy takie zgłoszenia od mieszkańców na przykład osiedla Nowego, że gdzieś tam się te tematy zaczęły. Natomiast jeśli chodzi o zgłoszenia dotyczące zwierząt, jak najbardziej, zwłaszcza tych młodych zwierząt, to będzie taki wybuch, że tak powiem, maj, czerwiec, gdzie tych zwierzątek będzie więcej.
I wtedy rzeczywiście macie sporo pracy, jak obserwuję wasz profil facebookowy, to tych zgłoszeń jest dużo.
Tak, zgłoszeń dotyczących zwierząt jest bardzo dużo. Zawsze zimą jest no troszeczkę mniej, natomiast właśnie wiosną, latem jest jak najwięcej. I tutaj mieszkańców uczulam przy okazji, że jeśli zobaczą takie zwierzę dzikie, które nie potrzebuje pomocy, jest to młode zwierzę, no mamy już na przykład zające teraz o tej porze, za chwileczkę będą ptaki. Prosimy nie ruszać, zostawić je w tym miejscu, jeśli ono jest zdrowe, nie jest ranne, nie ruszamy, zostawiamy.
W hali widowiskowo-sportowej odbyła się niezwykła lekcja WF-u. To w ramach akcji Mistrzynie Sportu w szkołach. Blisko pół tysiąca dziewczyn trenowało pod okiem polskich gwiazd sportu. Oprócz zajęć przeprowadzone zostały także pogadanki na temat współczesnych problemów nastolatek. Gościem specjalnym imprezy była złota medalistka olimpijska Otylia Jędrzejczak. Po raz kolejny jest Pani w Inowrocławiu. Warto pojawiać się w naszym mieście i prowadzić takie akcje, bo jak widać frekwencja spora. Jaki jest cel tej imprezy? Co chcecie promować podczas tych spotkań z młodzieżą?
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że po raz kolejny jesteśmy w Inowrocławiu, po raz kolejny z projektem Mistrzynie w Szkołach, który cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. 515 uczennic, które się zarejestrowały do tego projektu razem ze szkołami dzisiaj. Cieszy mnie fakt tego, że chcemy podczas tego projektu jak zawsze mówić o tym, że warto być sobą. Jestem sobą, jestem Bella, jestem piękna, wyjątkowa i niepowtarzalna. To hasło przewodnie naszego projektu Mistrzynie w Szkołach. Chcemy pokazać dziewczynom, żeby walczyły o siebie, nie poddawały się w drodze do marzeń. Poprzez aktywność fizyczną szukały u siebie tego zdrowego trybu życia, tak? Bo poprzez sport, żeby te endorfiny wychodzące ze sportu, żeby wartości wychodzące ze sportu przenosiły na życie codzienne. Cieszę się, że województwo kujawsko-pomorskie po raz kolejny jest z nami partnerem, miasto Inowrocław, że możemy tutaj być. Wspaniałe mistrzynie, Katarzyna Zillman, Marika Popowicz-Drapała, Natalia Czerwonka. Tak naprawdę cztery różne osobowości, cztery różne dyscypliny i to też chcemy uczennicom pokazać, że no nieważne jak wyglądasz, nieważne jakie masz zaplecze finansowe, ważne jak bardzo chcesz.
Ale nie macie łatwego zadania, bo ciężko zachęcić do aktywności sportowej młodzież, ciężko wyrwać z tego świata wirtualnego. Bo sporo pracy, prawda? Kiedyś chyba było łatwiej, no nie chyba, na pewno.
Myślę, że kluczem wyrwania dzisiaj młodzieży ze świata wirtualnego jest też podejście nauczycieli i trenerów, bo nie oszukujmy się, że główny przykład dają początkowo rodzice, potem tym motywatorem jest trener, motywatorem jest nauczyciel wychowania fizycznego, oczywiście i sami wzajemnie ze sobą, więc my też mówimy do nich, te gumy, które otrzymują od nas po tym projekcie, bo każda szkoła otrzymuje pakiet gum, firmy instruktażowe, żeby wykorzystywały dziewczyny w szkole, żeby przychodziły na lekcje wychowania fizycznego i szukały dla siebie innej alternatywy, jeżeli ta przedstawiona im się nie do końca podoba. Oczywiście lekcje wychowania fizycznego powinny dzisiaj być bardziej otwarte na to, co młodzież chce robić, ale w zachowaniu też tego, żeby one po prostu ćwiczyły i pokazywały sobie, czym jest aktywność fizyczna, że jest nie tylko ćwiczeniem, bo mnie to, co mnie nurtuje, to to, że my cały czas patrzymy na lekcję wychowania fizycznego jako na ćwiczenie, a tak naprawdę to jest jedyna lekcja w szkole, która uczy szukania lidera w zespole, wyznaczania drużyny, współpracy w drużynie, wartości, które przydają nam się w życiu codziennym, potem nawet w pracy. Więc tym bardziej ta lekcja powinna być traktowana coraz lepiej i mam nadzieję, że dziewczyny po dzisiejszej naszej lekcji z nami, po ćwiczeniach popatrzą na siebie inaczej, bo też my bardzo siebie, te młode pokolenie bardzo siebie ocenia.
Porównuje do siebie, więc że popatrzą na siebie inaczej i uwierzą, że mogą zrobić wiele. No ale nic nie ma bez pracy, bo to też jest kolejny przystanek młodego pokolenia, które chce wszystko mieć od razu, a sport pokazuje to doskonale, że żeby osiągnąć sukces, potrzeba naprawdę wiele lat pracy.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.